A, a, a.
Doznania. Cykl sto jedenaście. Po Kroć czas. Transmigration of Souls. Zawsze wracam gdzieś myślami, jakbym wciąż czuł i był z wami. Zawsze czuję się podobnie. Skądś znam już to, znam tę drogę. Znam przypadki i niesmaczki, różne spięcia i przypadki. Byłem tutaj i zwiedzałem cały wszechświat, ten prawdziwy. Znałem ciebie w innych barwach, różnorodnych, w ciągłych handrach. Znałem życie i kochałem. Cały wszechświat uwielbiałem. Znałem dobro i zło w sobie. Znałem miłość, życie, ogień. Uroczyście i z przysięgą odwzajemniam walkę wewnątrz. W genach życia i z przypadku ból ciągłości życia w spadku. Znałem ludzi, sytuacje, wciąż pamiętam to gdzieś z brzaskiem. Ciężko jest tak teraz śpiewać, gdy coś w duszy znów uwiera. Powróciłem, choć nie chciałem, choć kto wie, gdy może stare. Z wielką duszą i psychiką podążam wciąż ścieżką życia. Nie znam prawdy i oddania. Znam swój ból do przywiązania, do schematów i kochania, do obrazków z kina brania. Zapomniałem, co prawdziwe, co kochane i uczciwe. Byłem tutaj już nie raz, a to życie ciągle w spak.
Boli, kusi, deprymuje, moją duszę wciąż skanduje. Może chwila i przypadki deprymują me zachcianki. Obudziłem się w chaosie w swoim życiu tej bolączki, lecz poczułem duże zmiany w sensie życia przywiązanym. Powróciłem, bo tak chciałem. Żądzę życia wciąż przed nami. Chciałem poczuć znów samotność, posmak chwili i przewrotność. Chciałem znów porzucić wszystko, być jednostką, wolą życia. Bo ta prawda wciąż wychodzi i powtarza wszystko w sobie. Gdy tak patrzę wśród jednostek na to życie, sens miłości, to pamiętam i uznaję wszystkie rzeczy z tym związane. Całe dobro i praktyki. Zło, nadzieja z nienawiści. Byłem tutaj już nieraz, wierząc w ludzi po kroć czas.